No i przypłynął dziś w nocy i stoi statek, którym popłynę w rejs. Jaki on jest piękny. Seabourn Encore. A ja mam na imię Małgorzata, mieszkam w Sopocie, a teraz wypuszczam się w rejs. Jak zacząć rejs? No oczywiście od szampana, więc ten rejs jest wyjątkowy, bo nie ma checkingu gdzieś przy statku, na nabrzeżu, tylko w hotelu, przy bufetach, przy stolikach i przy szampanie. I sukcesywnie obsługa ze statku sprawdza wszystkie dokumenty, a my sobie tu pijamy szampana. No, czasem życie jest miłe, nawet bardzo miłe. Tylko mogę żałować, że rano nie mam apetytu. No ale tego wyjątkowego dnia to łosoś, awokado i szampan bardzo mi smakował. Pierwszy port Aszdod. Ranek bardzo ładny, ale już jest gorąco, chyba dwadzieścia osiem stopni, a na nabrzeżu czekają autobusy, którymi pojedziemy w różne, w różne miejsca w Izraelu. Można było sobie wybrać wiele, wiele kierunków, a ja pojadę do Masady i nad Morze Martwe i będę się kąpać. No i jesteśmy w drodze do Masady. Gorąco, gorąco, a w tle już widać Morze Martwe. Ja też jestem prawie martwa, ale muszę dać radę. To nie jest kolejka na Gubałówkę. Ani na Kasprowy, chociaż wygląda identycznie. W tym upale to wygląda trochę nierealnie. No a tam widać już tę górę, na której był zamek i która ma taką tragiczną historię. Morze ruin to była olbrzymia twierdza, doskonale zaopatrzona, miała wielkie magazyny wykute w skale, w których przechowywano oliwę i inne produkty, które się tu nie psuły, ponieważ jest bardzo sucho. Miała grube mury do sześciu metrów i wysokości ośmiu, a w tym gołębniku hodowano gołębie i to było świeże mięso.
It's raining, and it's raining, and you can see the water going into the canals
Goes right down. And it goes right in.
and goes straight into the holes.
A w wykutych w skale cysternach przechowywano wodę. To był niesamowity system.
Mimo że była tak wspaniała, dziewięciuset sześćdziesięciu obrońców popełniło samobójstwo, gdy Rzymianie zdobyli ją w siedemdziesiątym trzecim roku naszej ery. Widok piękny na pustynię judejską, natomiast brzeg nad samym Morzem Martwym jest bardzo niebezpieczny, ogrodzony kilometrami, kilometrami. Dlaczego? Dlatego, że są tam zapadliny w miejscach, gdzie morza już nie ma, gdzie wyparowało, gdzie się cofnęło. To jest bardzo, bardzo smutne. I są miejsca takie jak to, gdzie były wioski, ale ich już nie ma, bo musieli mieszkańcy je opuścić, ponieważ zapadała się ziemia. Ale tu jest jeszcze jedna dziwna rzecz, że ta część, nad którą ja jadę, Morza Martwego, jest sztucznym zbiornikiem. To nowe, sztuczne Morze Martwe jest połączone kanałem ze starym Morzem Martwym, bo chyba mogę tak powiedzieć. Widać tutaj resztki, takie kałuże starego morza, które wysycha, no, umiera to morze. No to też jest smutny widok. Teraz jest bardzo dziwny pomysł, który właściwie już jest w ostatnim etapie realizacji. To znaczy, że będzie poprowadzona rura z Morza Czerwonego, z Eliatu, do Morza Martwego, żeby utrzymać poziom wody. A dlaczego on spada? No ponieważ w, w, w rzece Jordan, która zasila wodą Morze Martwe, jest coraz mniej wody. No szkoda, że tak ginie to Morze Martwe, to jest cud przyrody. No może będziemy nad sztuczne Morze Martwe teraz jeździć. Wygląda bardzo pięknie, a na horyzoncie już hotele, no i w końcu może wejdę do tej wody. To, że w Morzu Martwym, dlatego że jest trzydzieści procent zasolenia, unosi się człowiek jak balonik, to wszyscy wiedzą. Ale to, że nie można pływać, bo jak się zaczyna przebierać rękoma i nogami, to jest takie uczucie, jakby ta woda się zmieniała w powietrze i nie ma żadnego oporu. Tu jest potrzebny jakiś fizyk, żeby mi to <laughs> wytłumaczył, ale tak jest. Prąd mnie troszeczkę zniósł w bok i gdyby nie to, że dwie osoby połączyły ręce i podały mnie i mnie ściągnęły, to ja nie wiem, ile ja bym płynęła te pięć metrów. Tego trzeba doświadczyć. To jest obowiązkowy punkt do zrealizowania w życiu. Żegnam Was już. To było piękne zakończenie dnia, który był dość smutny, bo i Masada smutna, i morze wysychające smutne. No ale jakaś radość na koniec. Spotkamy się za dwa tygodnie, będzie dalsza część rejsu i pokażę, jak wyglądał statek. Do widzenia!